Masz mieszkanie lub działkę rolną, którą chciałbyś sprzedać? Skontaktuj się ze skupem, który prowadzi Quick House Nieruchomości. Szybka gotówkowa transakcja, wszelkie formalności po stronie nabywcy, uczciwe ceny. Skup kupi także zadłużone nieruchomości w każdym stanie. Telefon siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Quick House Nieruchomości, Paweł Druszcz.
Po uruchomieniu komunikacji kolejowej pasażerskiej w Końskich patrzyliśmy z pewną ciekawością, ale i z niecierpliwieniem na stan dworca. On wyraźnie odstawał od oczekiwań, był zamknięty i jego retuszowanie to tak naprawdę było tylko pudrowanie czegoś, co nie było w dobrym stanie technicznym. Wnioski gminy Końskie wspierane przez miejscowe władze P K P P L K ostatecznie spowodowały za zapisanie tego dworca do programu dworcowego P K P, czyli do wieloletniego programu renowacji, odbudowy, restauracji dworców kolejowych. W związku z tym w dniu jutrzejszym do Końskich przyjedzie przedstawiciel P K P P L K, architekt z ramienia inwestycji kolejowych, który dokona wizji lokalnej i będzie chciał z władzami miasta porozmawiać o przyszłości tego dworca pod kątem rozszerzenia sposobu jego wykorzystania poza tylko funkcję związaną z obsługą ruchu kolejowego. Wydaje się, że istnieje możliwość i byłoby rzeczą celową, gdyby udało się zrealizować, żeby połączyć funkcję dworca kolejowego z funkcją dworca autobusowego, tak jak to było przez dziesiątki lat. To wymaga nie tylko pewnej przebudowy i zaangażowania powierzchni tam wewnętrznej, ale również odzyskania przez władze publiczne terenu przydworcowego, który został nieszczęśliwie przez likwidatora, przez tak, syndyka czy likwidatora P K S u w dwa tysiące jedenastym roku sprzedany. Prowadzimy w sprawie pozyskania tego terenu rozmowy i negocjacje. Mam nadzieję, że jeżeli nie my, to być może Skarb Państwa, być może P K P, być może inny podmiot wystąpi o możliwość zwrotu czy wykupu tego, tego bardzo ważnego kawałka, który umożliwia dostęp do dworca kolejowego nie tylko chodnikiem, jak jest dzisiaj, ale również drogą autobusową czy, czy samochodową.
Jeśli ten ruch autobusowy wróci z powrotem koło dworca, to co wtedy z centrum przesiadkowym? Dwa place będą funkcjonować jednocześnie obok siebie, czy jednak któreś z nich będzie musiało być wyłączone wtedy?
Ja myślę, że będą funkcjonować równolegle, ale też mając nieodparte przekonanie, że kiedyś ten dworzec kolejowy powróci do dawnej funkcji, gmina zdecydowała się nie budować budynku dworcowego na centrum przesiadkowym, ponieważ mogłoby się okazać, i dzisiaj się to potwierdza, że byłoby to coś, co, co by nie współgrało z przyszłą funkcją dworca kolejowego. Jeżeli nam się uda Ten ruch, o którym mówię, to zyskamy miejsce, w którym będzie takie centrum przesiadkowe również na liniach międzymiastowych, bo do dzisiaj ta część miasta jest traktowana przez wiele podmiotów obsługujących linie międzymiastowe jako punkt albo startowy, albo przynajmniej punkt, przez który się przejeżdża. Pozwoliłoby to na pewno na zintegrowanie całej komunikacji, czyli obok tych linii dalekobieżnych przejeżdżających tylko przez Końskie pojawiłyby się nasze autobusy komunikacji miejskiej, czy komunikacji gminnej, czy międzygminnej, jak w przypadku Staropolskiego Związku Miast i Gmin. Więc myślę, że to, to byłoby rozwiązanie, które by niczego nie wykluczało z, z tej infrastruktury, którą już posiadamy, natomiast by ją wzbogacało i myślę, że czyniłoby zadość oczekiwaniom pasażerów korzystających zarówno z ruchu kolejowego, jak i ruchu autobusowego.